Hej, jak pozyskiwane jest mleczko pszczele i dlaczego tak mało pszczelarzy zajmuje się tym pozyskiwaniem mleczka pszczelego? No to w takim uproszczeniu mleczko pszczele powstaje w taki sposób, że rodzina, silna rodzina jest pozbawiona matki, do rodziny są włożone mateczki z larwami i pszczoły zalewają te larwy mleczkiem pszczelim, odczekuje się do momentu takiego przed samym zasklepieniem i wtedy pobierane są te miseczki i to mleczko jest wybierane, więc to jest bardzo czasochłonne. I teoretycznie to nie jest nic skomplikowanego, ale praktycznie to jest to dużo pracy, bo po pierwsze ta rodzina musi być silna, po drugie te rodziny nie zawsze te larwy chcą przyjmować, po trzecie trzeba pilnować rygoru dniowego, to już nie jest tak, że sobie to zostawimy. Jak podajemy i wyciągamy te larwy, to często trzeba być dwa razy w pasiece. Najlepiej, żeby to była pasieka gdzieś blisko. No i te rodziny, które nie mają matek, no to też trzeba zasilać, czyli na dobrą sprawę powinniśmy mieć też pomocnicze rodziny, które wzmacniają te rodziny, które mają produkować mleczko pszczele. Żeby to mleczko pszczele było, no to muszą być młode pszczoły, więc te pomocnicze rodziny są niezbędne. No i jak już mamy poświęcony ten ul na produkcję mleczka pszczelego, plus poświęcony ten ul pomocniczy, no to fajnie by było coś z tego wyciągnąć. To ile tego mleczka się produkuje w sezonie? No 100-200 gram na te dwa ule, czyli ten, który produkuje i ten pomocniczy. No to teraz zobacz, ile kosztuje mleczko pszczele. Mniej niż 2000 za kilogram. Czyli mamy 200-400 zł, jeśli wszystko robimy dobrze, jeśli nam się powiedzie, no plus ten czas pracy na wyciąganie tego mleczka z tych komóreczek, bo jak już weźmiemy te komóreczki, to idziemy do pracowni i łyżeczką malutką z każdej komórki wyciągamy te mililitry, mniej niż mililitry z każdej komóreczki. Więc dlaczego tak mało osób się tym zajmuje? No bo po prostu się to nie opłaca, a dodatkowo wymaga to dużo większych kompetencji niż zwykłe pobieranie miodu. Jako ciekawostka, kiedyś słyszałem na wykładzie, że kiedyś za 3 kg mleczka pszczelego można było wybudować dom w stanie surowym, no a teraz już niestety ciężko, żeby zrobić fundamenty. Hej.